Hej, siemano, z tej strony Wattsu, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale ze Skyblocka z serwera awmc.pl. Dzisiaj zaczniemy kawałek, bo ogólnie dużo osób nie ma na streamach. Wczoraj pokazaliśmy na odcinku Damiana, więc zapraszam na jego kanał. Dzisiaj Damiana ze mną nie ma, bo nie dogadałem się z nim, a muszę mieć też coś, muszę coś w końcu nagrać, bo naprawdę dawno u mnie nie było odcinków. Skończyliśmy budowę platformy, zaczęliśmy już budowę zamku, trochę go podwyższymy, bo nie powiedziałem znajomemu, jak to ma jeszcze wyglądać dokładnie, ale podwyższymy jeszcze trochę ten zamek. Za niedługo będziemy niszczyć też tą wyspę, ale myślę, że to też zrobimy na live'ie. I po pierwsze, tu jest pierwsza platforma, a niżej, jak już pewnie widzieliście u Damiana, mamy drugą platformę, na której rośnie trzcina, ale myślę, że ta platforma jest jeszcze dużo za mała, bo jednak musimy mieć jakieś, wiecie, przychody z tej trzciny, bo inaczej no, nie wyrobimy się z tym zamkiem i z tymi wszystkimi rzeczami. Więc ogólnie robimy tak teraz, że powiększymy farmę trzciny. Mam tylko 63 trzciny, chyba że jeszcze znajdę coś w którymś z tych, którymś ze skrzynek. Czekajcie, jeszcze weźmiemy, zrobimy sobie trochę pochodni, bo tam trzeba to na dole oświetlać. Wcześniej też już ludzie zauważyli, nawet nic nie pisałem, ludzie już zauważyli, że wbiłem, to też tak bardzo spoko rzecz. Halo, dobra, działa mi. Tą farmę dyń też by się w sumie przydało zrobić, jakby nie patrzeć. No, farmę dyń też by trzeba było zrobić, ale to potrzebujemy też dużo derta, więc możemy to też zrobić teraz. Czy ja mam jeszcze jakieś brukowe płyty? Mam jeszcze brukowe płyty, więc trochę bardziej to rozbudujemy na boki. Od razu robimy od razu te pochodnie. I musimy kupić z tego, co widzę, przynajmniej 63 trzciny. O nie, 60, już 66, czy jeszcze jest jakaś? 60, nie, 70, <laughs> nie 68. 70 piasku trzeba kupić, dobra. Czyli już jestem pewny, co musimy kupić. Potrzebujemy kupić 70 piasku i potrzebujemy wziąć wiaderka. Wiaderka są dosyć ważne, bo trzeba rozlać tam wodę, co nie? Więc teraz właśnie w tym odcinku rozbudujemy trochę ten, zrobimy takie rzeczy stricte skyblockowe, gdzie będziemy po prostu robić takie rzeczy, w sensie, wiecie, jak myślicie jakieś tam standardowe, może nie będziemy robić jakiegoś tam generatora, jak się nazywa? No. <laughs> Zapomniałem, nie będziemy robić generatora tego, generatora, jak to się kurde nazywa? Ej, szkielet zostaw. Jak są golemy, nie będziemy robić tego, takiej golemiarki czy jakoś tak i tak dalej. Napiszę tutaj dziś wieczorem, że będzie. No i dobra, lecimy tam na dół, bo musiałem im pisać, żeby nie było, że olewam. <laughs> Lecimy tutaj na dół. Mamy tutaj na szczęście zrobione już nieskończone źródełko, więc trzeba to bardziej teraz rozbudować. W ogóle jak dziwnie wyglądają te cząsteczki, bo zobaczcie, one się tworzą Trochę nad tym jakby, znaczy trochę pod tym, nie nad tym, Boże, nad tym. Tworzą się troszkę pod tym, w sensie, że jak to jest półpłytka, to się one tworzą jeszcze jakby nie na tym bloku, na tej półpłytce, tylko właśnie, znaczy właśnie na tym bloku, nie na półpłytce, tylko na bloku. Więc to jest pierwszy raz to, szczerze mówiąc, widzę w Minecrafcie. Jak mówię, tutaj muszę rozbudować kawałek i chyba poszerzymy to na boki też. Ale nie wiem, ile w ogóle będziemy potrzebowali, dlatego to poszerzam w ogóle całkowicie. O, i tak będziemy musieli zrobić tutaj całą platformę, więc to jest też inna sprawa. Nie wziąłem kilofa ze sobą. Czy to był błąd? Tak, bo akurat te dwa bloki, które postawiłem tutaj, brakło mi, żeby rozbudować tam. Masakra jakaś. Gdzie to jest? Tu jest mój kilof. Tak, to jest mój kilof. Czyli spadamy na dół. A, w ogóle trzeba zebrać jeszcze farmę tych i też ją chyba powiększyć. Myślę, że kaktusy też by... Halo, w dół chcę. W dół, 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 dół. I właśnie miałem zebrać to teraz. Zbieramy te półpłytki i rozbudowujemy to na boki. W ogóle widać, są takie jakieś tam pojedyncze bloki gdzieś, podwójne. Te takie po prostu błędy, że nie, nawet nie wiem, jak one się stawiały, po prostu się stawiały. Dobra, to 70, tak? Czyli wchodzimy na sklep. Zobaczmy, ile będzie nas kosztować 70 bloków piasku. 64. A, to muszę kupić tak, dobra. 2500, o mój Boże, jaki piasek jest drogi. A tu jeszcze jak mamy zrobić farmę dyń, to tak samo wyjdzie. I 6 jeszcze, bo to będzie 70, okej. Jest gites, jest gites. Czyli teraz rozbudowujemy to w tą stronę. Zobaczmy do granicy tej takiej, tej mniej więcej granicy. Ile nam starczy. Tu jest ok, tu jest ok. Dobra, lecimy z następnym paskiem. W ogóle to jest nie do końca tutaj, więc tutaj z tej strony też to poszerzymy. Nie tak. Wiem, że można wykopać ten piasek, no ale jak już mam mieć z tego zyski, co nie, to trzeba, to będą długoterminowe zyski, ale trzeba trochę wydać i to się w końcu zwróci, tak przynajmniej myślę, mam taką nadzieję, szczerze mówiąc. <laughs> Dobra, bierzemy wodę. Z najgorszego miejsca, z jakiego mogłem wziąć, bierzemy wodę i roznosimy ją, o, dobra, jednak musimy jeszcze wrócić się do domku po kobla, bo chyba będziemy musieli po pierwsze to trochę przedłużyć jeszcze, a po drugie musimy trochę, jakby, nie wiem, jak to powiedzieć kompletnie, musimy trochę, nie dość, że przedłużyć, to aha, trzeba zabudować to, no właśnie, o to mi chodziło. Myślałem, o co mi chodzi, bo dzisiaj mam taką zamułę rano, jest godzina, może nie rano, no dobra, jest 13:08, ale mam taką jakąś dziwną zamułę dzisiaj, że to jest masakra. Aha, przecież nie musiałem tego brać, bo tutaj są, a nieważne. <laughs> Nieważne, już jest. Na razie zrobimy tak, żeby chociaż to zaczęło już mniej więcej rosnąć. I roznosimy to tutaj. Okej. Teraz już jest gites, bo możemy brać stąd. A, stąd już? To nie, to tutaj. Tutaj w ogóle nie ma... Aha, bo tutaj jeszcze nie robiliśmy w ogóle tego. Teraz pierwszy raz dopiero to będziemy stawiać, zapomniałem o tym. Patrzcie, zrobiłem to minutę temu. Tak. <laughs> Zrobiłem to minutę temu, a już zapomniałem o tym, że to zrobiłem kompletnie. To się nazywa skleroza. O, Blakos pozdrawia tutaj YouTube. Dobra, lecimy z kolejnym. Mogę to zebrać? O, zebrałem. Postawiamy to tutaj, bo tak jakoś dziwnie to się ustawia, bo to są te dziury takie. Halo? A, bo to się nie rozlewa w tą stronę, zapomniałem kompletnie o tym. Postawi się, postawi się. Już? Nic nie płynie, nic nie płynie, okej. W ogóle jak mówiłem, dzisiaj bez Damiana, bo się nie zgadaliśmy. Jakoś, w sensie nie pisałem do niego wczoraj i jakoś tak wyszło, że się nie zgadaliśmy co do tego odcinka. Ale następnym już będziemy razem. Mam nadzieję, że tutaj się Damian nie obrazi, że nagrywam bez niego. Bo jednak trochę bardziej razem prowadzimy tą serię, no ale już, wiecie, no nie miałem naprawdę kiedy do niego napisać. Dobra, trzeba oświetlić to, bo nie wiem, czy trzcina też potrzebuje światła, ale jak potrzebuje, to i tak. Ale żeby się tutaj moby nie respiły, to trzeba to oświetlić, co nie? To jednak jest ważne, moby są B. Znaczy no w Mob Grinderze nie są B, ale tak to są B. Aha, no tak, bo tutaj nie ma, <laughs> tutaj nie ma wody. Czemu nie da się postawić? Nie rozumiem kompletnie. No. To miałem właśnie w głowie. Dlaczego nie mogę tego postawić? Dobra, myślę, że ta farma już będzie spoko. W sensie, że już będzie dawać jakieś minimalnie większe przychody. Zamiast tego, co mieliśmy po 100, jak zebraliśmy, chyba było 100 dolarów, jak zebraliśmy jeden. Aha, bo jeszcze mam tyle. 27 w ogóle mam. To jeszcze tutaj zbieram na bieżąco. Aha, bo jeszcze tutaj. Nie, znaczy nie zbieram na bieżąco, tylko ten. Tylko nie postawiłem w trzech miejscach. Dobra, musimy przedłużyć jeszcze bardziej to. Tak patrzę też sobie na czas, żeby ten odcinek ze Skyblocków nie był zbyt długi, bo wiem, że niektórym może się nie chcieć tego oglądać. Ale myślę, że ta farma będzie naprawdę, będzie bardzo przydatna. Będzie produkować takie już dochody w miarę sensowne, że będziemy mogli za każdym razem, przy każdym zebraniu będziemy mogli poszerzyć trochę bardziej tą farmę. W sumie tak to będzie wyglądać, że na początku dużo wkładamy, a mam nadzieję, że potem już będzie ok, jak już nie będziemy musieli jej rozbudowywać. Myślę, że tak będzie ok. Tutaj postawmy, nie z tej strony. Bo postawiłem to za tym piaskiem i o, dobrze, mam tego flya. W tą stronę jeszcze by można rozbudować, ale to już nie starczy nam materiału. Dobra, tu są 4, to jeszcze musimy poszerzyć o 2, to będzie tak idealnie. Żeby jeszcze przedłużyć to o 2 i będzie gites. No nie, tego tutaj akurat nie. I jeszcze mieliśmy zrobić tą farmę kaktusów. Nie wiem, czy w ogóle farma kaktusów się opłaca. Znaczy one, zauważyłem, rosną szybciej, bo one są wyżej, one są tuż, tuż nad tym. I tam będziemy też budować ten zamek, więc nie wiem, czy się to opłaca. Nie wiem, jak on będzie wysoki. A na razie tam jest latająca wyspa nad tym zamkiem, którą trzeba i tak zniszczyć. <laughs> Więc no, zobaczymy, jak to będzie. Ale ogólnie myślę, że będzie kozak. I ten zamek, i ta farma. Jeszcze nie wiem właśnie, gdzie ją postawić dokładnie. Bo żeby to tak w miarę sensownie rosło. Zapomniałem, że nie można brać tych takich granicznych tych bloków.
O nie, nie tu, tutaj. Tu i tu. Już jest git? Aha, jeszcze tutaj jest ten. Dobra, ale to już się samo zrobi, to już się też zrobi samo. I tak będziemy musieli, jak mówię, poszerzyć tą tutaj dolną platformę, tam się już zamek buduje. Ale się dziwnie zrobiło, co tam się stało? To tak cień pada dziwnie? To tak dziwnie cień pada, patrzcie, tam gdzie są bloki postawione. O masakra. Nawet nigdy tego szczerze mówiąc nie widziałem. Dobra, teraz już ta farma trzciny będzie robiła jakieś sensowne, może takie sensowniejsze niż 100, tam może nawet do 200 zyski. A to już wiecie, to już za 200 można kupić 5 więcej tego piasku, więc można poszerzyć znowu o 1 i tak będzie sobie szło, o 1, o 1, o 1 za każdym wyrośnięciem, co nie? Zbierzemy tutaj wszystko, co jest nam najpotrzebniejsze. Ej. Tu jest, uff, myślałem, że spadła. O, serduszko aż zabolało, to jest aż, czekajcie, ile to jest, jak się sprzedaje? To jest aż półtora, nie, 1,25, a za to jest 0,7. No to i tak się opłaca zrobić te kaktusy, myślę. Czyli tam jeszcze, no, poszerzymy to, no, co mamy robić? Chociaż chyba, że tutaj zrobimy tą farmę. To też nie jest głupie, że jak rozbudujemy to tutaj jeszcze bardziej. A w ogóle chcę wam jeszcze pokazać, bo nie wszyscy wiedzą coś, ale to zaraz pokażę. Tylko zrobię ten jeden pasek. Coś, o czym nie wszyscy wiedzą. Ja w sumie się wczoraj dowiedziałem. Znaczy, może nie, że dowiedziałem, bo pewnie wiedziałem wcześniej, ale kompletnie o tym zapomniałem. Jak to można powiedzieć, nawet na śmierć o tym zapomniałem. Tylko poszerzymy tą platformę o te dwa bloki. Nie będę tego niszczyć, bo i tak będę to zaraz tam robił na nowo. Idziemy do domku i... nie, na spawna idziemy. Idziemy na spawna. I mamy tutaj... Gdzie to jest? Patrzcie, tutaj wchodzimy sobie. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ja to zaraz znajdę. Patrzcie, już tutaj gdzieś to było. Kurde. Tam jest targ, to jest gdzieś indziej. Czekajcie, dajcie mi chwilę, ja go zaraz znajdę. Tam jest pewnie. Tak, tam jest, patrzcie, tu mamy parkour. I szczerze wam powiem, wczoraj próbowałem przejść tego pierwszego parkura, ale okazało się, że jestem aż tak słaby, że zobaczcie, on naprawdę nie jest taki... No dobra, to nie jest to, co chciałem zrobić. W ogóle jakby ktoś nie wiedział, co się dzieje, jak to się robi, tutaj właśnie opisane. Prawy przycisk plus shift. Żeby pamiętać, że to nie jest tylko to. I powiem wam, że ten parkour wcale nie jest taki łatwy, jak się wydaje. Myślałem, że to będzie taki, wiesz, łatwe w miarę, a on tutaj wcale nie jest taki prosty. Może po prostu ja jestem aż tak słaby. No ale powiem wam, że aż taki prosty, jak myślałem, to nie jest. Dobra, wrócę tutaj, chyba wyjście pisało. Nie, gdzieś tu było wyjście z tego, patrzcie. Opuścić kurs, tutaj. Shift i prawy standardowo. Idziemy na domek, nasz własny. Odpalimy sobie flya na szybko i rozbudujemy farmę kaktusów. Jak to będzie teraz w każdym odcinku, będziemy zbierać farmę kaktusów. Jak to było w poprzednim odcinku, tak będzie teraz. W poprzednim odcinku w sensie u Damiana, tylko jak mówię, zapraszam. O, Cham_Krystian.
Hi, Cham_Krystian. Cham_Krystian <laughs> sobie kopie. A ja poszerzam nam tutaj, on nawet nie wie, nie dałem znać w ogóle o tym odcinku. Pewnie teraz do mnie dzwoni albo pisze na Discordzie, a ja tutaj odcinek nagrywam. <laughs> Poszerzymy tutaj farmę naszą, znaczy tą przeniesiemy po prostu, wezmę tą, tego, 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 tamtego. Tak się zdziwiłem, że się nagle pojawił. W sumie mógłbym odpalić po prostu tego Discorda, żeby on do nas dołączył. Będzie taki wyjątek, że w końcu nie będę sam, co nie? Tych kaktusów mamy pełno w ogóle. Tu jeszcze jest dwa piasku, patrzcie, nawet nie zauważyłem tego piasku. Zapomniałem kompletnie. Jak to mówiłem wcześniej, na śmierć o tym zapomniałem. Czego szukałem? Łopaty. Nie, znowu wszedłem do tego łóżka. Pisał do mnie, wiedziałem, że będzie do mnie pisać. Halo, Discord, dzień dobry. Halo, Discord. Cyk. No i teraz tak, tylko czekamy na niego. Napiszemy sobie, o hello. Możesz przywitać się z odcinkiem, bo nagrywam od, zaraz ci powiem ilu. Nagrywam od 13 minut. <laughs> No. Nie wiem, czy cię w ogóle słychać, dam cię trochę głośniej, bo tak słabo, ja cię słabo słyszę. Ała.
Czekaj.
O, teraz cię słychać na pewno. <laughs> Tylko znowu nie widzę OBS-a. To jest to, że ja tak patrzę, czy mi się coś na przykład nie zacięło na tym OBS-ie, co nie?
Mm.
Czekaj, bo szukałem łopat. Gdzieś mieliśmy łopaty, co nie?
No, w tej.
Nawet diamentowe mieliśmy, ale jestem ślepy. Tu są. Wydajność 3, wydajność 4.
Dwie.
A, bo chcę przenieść nam farmę kaktusów. <laughs> Podoba ci się ten pomysł, prawda?
Gdzie? No.
<laughs> Przenosimy farmę kaktusów tam, gdzie jest farma trzciny.
Bardzo. Okej.
No, bo tam będzie najlepiej, myślę, że po prostu, bo jak już tam jest farma trzciny, to po drugiej stronie będzie farma kaktusów. I jeszcze farmę dyń będziemy musieli zrobić.
Mhm.
Ale to już nie dzisiaj, bo...
No dyń to tak, bo.
No... Ale zrobimy farmę dyń, ale to już nie dzisiaj, bo już 14 minut jest. Ja jeszcze teraz przeniosę tą farmę kaktusów tylko. I tak naprawdę, no co, przecież nie będę przez cały dzień robić farm, znaczy przez cały odcinek. <laughs> W ogóle jak skończę odcinek, muszę go jeszcze i muszę go zmontować i będę od razu wychodzić z domu, jak go wrzucę. Bo tak mam zaplanowany dzień, że okazało się, że nie mam kompletnie czasu, jeszcze muszę w domu posprzątać, a do 14 zostało 40 minut, a do 14 chcę wrzucić odcinek, znaczy nagrać go, zrenderować, wrzucić odcinek i wyjść z domu.
Mhm.
<laughs> Jeszcze posprzątać.
Ja sobie byłem ten na jazdach przed chwilą.
<laughs> Więc widzicie, jakie poświęcenie. <laughs> Wybiłeś...
Miałem czwartą.
Co miałeś? Bo cię przycięło.
Byłem na jazdzie.
No.
Miałem czwartą jazdę już.
Aha. No.
I trzeci raz All Star, nie? <chuckles>
Jeszcze raz, co trzeci raz?
W radiu, wiesz, All Star, nie sam.
O! <laughs> Tak, wiem.
<chuckles>
<laughs> To nieźle.
Jak ja miałem się skupić na drodze przy tym? <chuckles>
No.
31 za diamentów za 40k i to jest nawet worth, ale on tylko 80k, więc może nam potem nie starczyć na budowę. <laughs>
Kup jeden diament.
Kup jeden?
<laughs>
<laughs> Przydałoby się, żeby naprawić, co?
No tak.
Znaczy ja jeszcze mam kilof, tak też w połowie zużyty. <laughs>
Mhm.
W ogóle jak nie było was na live'ach, to was zapraszam, bo często jest tak, że ktoś na przykład wczoraj nie było Krystiana, no to postanowiłem, że... Znaczy po prostu powiedziałem i zacząłem kopać kamiennym kilofem i nagle tepnął się do mnie, nie wiem, czy chyba Moskiterum to chyba był, nie wiem teraz dokładnie kto się do mnie tepnął, albo nie pamiętam już teraz naprawdę. I dał mi kolejny diamentowy kilof, <laughs> bo Krystian miał go przy sobie i wyszedł z serwera dzień wcześniej. Więc dziękujemy tej osobie. Powiem ci...
Teraz już odkładam.
<laughs> Zaraz już odkładasz? O, Rogaś jest.
No,
O, napiszemy Rogasiowi, bo on teraz go nie widać, ale w pewnym dniu był top dnia. <laughs> Chociaż u mnie nie ciężko być top dnia. Chociaż tam była walka wtedy. Pamiętasz tego live'a?
no było, pamiętam. No.
Dobra, mniej więcej już mam rozbudowany ten, znaczy rozbudowany, po prostu jeszcze nie jest nawet przeniesiony, a ja mówię, że jest rozbudowany. <laughs> Co?
Ja już zamek
Wiesz co, to do tego zamku mógłbyś go podnieść o chociaż jeden blok, żeby też nie, żeby tam postawić chociaż ten teren? Czy nie za bardzo? Bo tam dużo nie zbudowałeś, więc wolę ci to powiedzieć wcześniej niż później. <laughs>
Okej.
Znaczy jak chcesz, to ja ci potem mogę pomóc to podnieść, żeby to tak budować na tym. Trzeba kupić trochę dirta też, żeby nie było. Z parę staków.
O.
Żebyś mógł sobie to podbudowywać tym. Więc tak, co potrzebujemy? Wziąć cały piasek. W ogóle ile my, naprawdę my mieliśmy tyle piasku, a ja cały piasek kupiłem. <laughs> Ja tyle piasku kupiłem, goście. Chyba kupiłem 70 piasku za 2,5 tysiąca ponad. <laughs> Ja teraz patrzę do tej skrzynki, a tam jest 25 piasku. <laughs> Nawet nie wiedziałem o tym piasku. No ale jak się kopię, to jednak jest ten piasek. Co?
No. Na trzcinę zeszło.
No. No to teraz sobie zobacz, ile jest ten. Ile jest na trzcinie, ile jest teraz trzciny na dole. Znaczy nie jest jeszcze jakoś jej super dużo, co nie? Ale już powoli jest coraz większa.
Mhm.
I teraz jak będziesz zbierać, to będziesz mógł od razu dokupić 4 więcej i postawić kolejny pasek. <laughs> Więc tak jest to mniej więcej rozwiązane tutaj. W ogóle osoby, które tak sobie teraz przypomnę nawet, bo nie mówiłem tego na początku, jeżeli ktoś chce, to macie IP w opisie, możecie sobie wejść na serwer. Może nie pogracie z nami na jednej wyspie, bo mamy swoją wyspę z Damianem i z Krystianem, jeszcze będzie taki Tomek, jeszcze będzie, no jeszcze jakieś osoby tam znajdziemy, bo możemy mieć 10 osób na wyspie. Ale...
Ile mamy?
Co mówisz?
Ile mamy już?
3.
3.
Plus Tomek, to będzie czwarty.
No, więc zapraszam was, możecie stworzyć sobie własną wyspę i z nami tutaj rywalizować, kto będzie miał największą wyspę. <laughs> Najlepszą, czekajcie. Właśnie, bo to jest różnica między największą a najlepszą, bo jest is top chyba. Jest is top i tutaj największa wyspa ma 3 miliony 62 tysiące bloków.
Ile my mamy?
Co już ci mówię? My mamy 33 tysiące. Czyli do 10. miejsca brakuje nam 50 tysięcy. Damy radę, myślę. Tylko że wiesz, co jest najgorsze, że ta osoba jest sama, a my jesteśmy w trzech. <laughs>
Tak.
Ale to szczegół.
<laughs> No Life City?
No Life City to od ilu tam milionów jest No Life City?
<laughs>
Właśnie, bo są rangi, każda wyspa od iluś tam punktów ma, znaczy bloków, to nie są bloki, każdy blok ma własny, zapomniałem, że każdy blok ma własny jednak. Bo w pierwszym odcinku mówiłem, że nie każdy blok ma własny że każdy blok jest taki sam, mówiłem. Okazało się, że każdy blok ma własną jakąś tam ilość punktów, więc ta wyspa ma 33 682 punkty. A wiesz, co jest najlepsze?
To jak ma najmniej pewnie.
Wiesz, co jest najlepsze?
Hmm.
<laughs> Że tak naprawdę to wszystko to jest ta wielka platforma prawie.
No tak.
<laughs> Bo ta cała platforma zajęła najwięcej miejsca u nas.
<laughs>
No, w ogóle lepiej jest, jak nagrywa się z kimś, jak teraz widzicie, bił Krystian i jest od razu weselej, co nie? Bo da się z kimś pogadać chociaż, a tak jak mówisz sam, to musisz naprawdę, musisz mieć dobry słowotok, musisz naprawdę umieć dobrze dużo mówić. <laughs> Jeszcze z sensem, żeby mówić.
No.
To jest sztuka.
Dlatego ja nie nagrywam.
<laughs>
<laughs>
Ale nie, to jak się z tobą gada, to dużo <laughs> mówisz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 potrzebuję. Czy nie jakąś ogromną ilość, co nie? To jest, znaczy nie mówisz jakoś tak super dużo, ale mówisz w miarę okej. Dałbyś radę.
Ile słów na minutę leci?
<laughs> Nie mam pojęcia.
<laughs>
Potwierdź. Znowu kupiłem 8 bloków zamiast 7. Chyba że ma być 8. Nie, miało być 7 bloków. Jeden blok za dużo, ale okej, dobra. Możesz sobie zobaczyć na dół, jak to wygląda. Bo ja właśnie skończyłem teraz rozbudowywać farmę kaktusów i rozbudowywać farmę trzciny.
Dobra, idę.
Więc kaktusy mogę już sprzedać trochę, żeby też było na przyszłe, na rozbudowę farmy. Mamy tak, mamy już 3 staki kaktusów.
O, ładnie.
Mamy więcej staków kaktusów.
Jest najniżej jak można?
<laughs> Nie, jeszcze jest 5 bloków, jeszcze można zejść. Tylko myślę, że tam możemy na samym dole będzie jakiś magazyn, coś w tym stylu może, co?
No.
Bloki rolnictwo. Z tego kaktusa, którego mam przy sobie, zrobiłem 418. Czyli możemy rozszerzyć o 10 kaktusów z paru staków. <laughs> To nie jest dużo.
A, jeszcze sprzedamy trzciny.
To jest chyba mało już.
No, kaktusy dają tyle co cobblestone. Ale rośnie sam, nie musisz go wydobywać.
No tak.
<laughs> Dobra, mamy 20 w ogóle minut już, więc...
Dynie najlepsze, naprawdę.
No, dynie są najlepsze. Ile dynie dają?
Zróbmy taką... Jak będziemy mogli.
Ile dają dynie? 4, no to w ogóle.
4 chyba, no.
Ale potrzebujesz dwa bloki dirta, żeby postawić jedną dynię.
Bardzo dużo. Aha, no faktycznie.
No. Więc tu masz 80.
10 dyń to masz jeden dirt. <laughs> W sensie koszt.
Jeszcze raz. Tak, no tak, no tak. No to widzicie, dobra. Myślę, że tyle wystarczy na dzisiejszy odcinek, bo jest już dosyć długi, a jeszcze chciałbym go zrenderować, więc przydałoby się, żeby to jakoś sensownie wyglądało. Dziękuję wam za oglądanie. W środku wbił Krystian, więc też może się pożegnać teraz. Gdzie jesteś w ogóle?
Nie. Następny odcinek.
A, tutaj budujesz, widzę ten. Podwyższasz.
Prawda?
Proszę?
Na pewno będę w jakimś odcinku jeszcze, nie?
Tak, na pewno będziesz, tylko tym razem bardziej zapowiedzianym.
No.
No to dziękuję wam za oglądanie i zostawcie lajka, jeżeli wam się spodobał taki odcinek, jeżeli chcecie więcej odcinków ze Skyblocka, tym razem bardziej z budowania i z tego typu rzeczy. No i do następnego, siemka.